Dzień dobry. Wczoraj w godzinach wieczornych na tym skrzyżowaniu doszło znów do wypadku. Tutaj dość często zdarzają się wypadki, ale jakoś nikt tak naprawdę nie interesuje się przyczynami, skutkami i tak naprawdę nikomu chyba nie zależy, żeby tu było bezpiecznie. Mam nadzieję, że wczoraj ofiary tych wypadków nie poniosły dużego uszczerbku na zdrowiu. Już dwa lata temu obśmiewałem działania zarządcy tej drogi, <laughs> że jedyne co potrafią zrobić, to ostrzeganie kierowców jadących z pierwszeństwem, że na tym skrzyżowaniu dochodzi do wypadków nie z ich winy. To tak jakby maszynistę ostrzegać, że na, zbliżają, gdzie na przejeździe, do którego się zbliża, dochodzi do wypadków z samochodami. Ludzie, kto tu w tym mieście zarządza tymi drogami? Kierowca, niebezpieczne skrzyżowanie za sto pięćdziesiąt metrów, wypadki. No i jak dwa lata temu mówiłem, że postawią tu znak aktywny, tak postawili. Tylko po co? Kogo ten znak ostrzega? Kierowcę, który ma pierwszeństwo? Ludzie, ten znak powinni przestawić na ulicę Cichą. Tak samo jak te pasy wibracyjne umieszczone na drodze z pierwszeństwem przejazdu. To jest pomylenie z poplątaniem. Na filmie dostępnym na portalu Ino Online, który wczoraj widziałem, widać wyraźnie, że kierowca wyjeżdżający z ulicy Cichej być może się zagapił. Po prostu on nie zauważył, że się zbliża do drogi z pierwszeństwem przejazdu. Gdyby taki ostrzegawczy znak aktywny był na ulicy Cichej, o, w tamtym miejscu, i te pasy wibracyjne byłyby przeniesione właśnie na ulicę Cichą, to jest wysokie prawdopodobieństwo, że do tego wypadku by nie doszło. Ale nie!
Nasi zarządcy dróg wolą ostrzegać kierowców z pierwszeństwem przejazdu niż kierowców, którzy mają tego pierwszeństwa udzielić, że właśnie zbliżają się do skrzyżowania. Podobna sytuacja jest na <laughs> ulicy Pileckiego na skrzyżowaniu z ulicą Orłowską. Tam również poustawiano <laughs> ostrzeżenia na drodze z pierwszeństwem przejazdu. Czy naprawdę drogami w Inowrocławiu zarządzają idioci? Panie prezydencie, pani starosto, zacznijcie coś tu logicznie działać w tym mieście, bo ja widzę, że żadne, żadna zmiana nie nastąpiła. Jest nawet wręcz gorzej. Dziękuję.